No hej! Apex Legends, monety dużo. Dzień dobry wszystkim. Tak jak mnie prosiliście, tak zrobimy dzisiaj opening. No jak tutaj możecie zobaczyć, mam pokaźną sumę, którą możemy wykorzystać w Apexie. Dzięki Gabi za monetki. No to co? Lecimy w takim razie. Musimy wydać... Kurde, dwadzieścia sześć tysięcy monet. No nie, wszystkich raczej nie wydamy. Ale let's go! Musimy kupić paczuszki. siedem tysięcy, oj boli. Jedna. Druga. I jeszcze możemy cztery paczuszki kupić. Zostało nam jeszcze dziewięć tysięcy monet. Nie jest najgorzej, słuchajcie. Mam nadzieję, że opening wam się spodoba. No to co, lecimy bez przedłużania. Co do skinów, zrobiliśmy przegląd w ostatnim Apex News, więc jak chcecie być na bieżąco, to polecam zobaczyć ostatni odcinek. Link w karcie tu się powinien wyświetlić. Lecimy. Pierwsza skrzyneczka leci. Zobaczymy, co tutaj mamy. Złoto, mamy złoto. Ej, no ładnie zaczynamy. No wiadomo, że dostaniemy wszystkie te skiny, ale ładnie zaczynamy. Ten skin do lobby jest przekozacki. Bierę, lecimy dalej. Co to jest? Aha, Hemlock, ale to jest jakiś yy, domyślny skin. No i taki do Valkyrie skinek też dostaliśmy. Okej, nie jest najgorzej. Znowu kolejne złoto. Najbardziej to i tak się nie mogę doczekać. O kurde. Mamy finisher do Fuse'a. To nie jest z paczek generalnie. Wracając, chciałbym y, dostać Heirlooma. Wiadomo, że go dostanę i najbardziej na niego wyczekuję. I mamy tego Hemlocka zarąbistego. Potem sobie go dodam. Jest to jeden z najfajniejszych skinów. Słuchajcie, on jest fioletowy, czyli jest z tymi animacjami, ale te animacje widzicie, jakie są wyjątkowe, że mamy tutaj po prostu oczy kota. Jest to przekozackie i to jest jeden z fajniejszych skinów, jakie naprawdę widziałem w Apexie. Lecimy dalej. Fajnie, że dostajemy złota i przedmioty, które nie są koniecznie z collection eventu, więc sobie też dodamy parę różnych ciekawostek w postaci właśnie skórek. Okej, ten Vault też jest spoko, najwyżej sobie potem dodam do ulubionych. Tutaj R to też jest takie jedno z domyślnych. Akurat tam to było w miarę śliczne. Żadnego złota. Okej, mamy... Tak, to jest akurat z collection eventu. Do loby fajne, okej, biorę. Może zacznę w końcu grać lobą w takim razie.
Uuu. Ej, wait. To jest też poza eventem skinowym. Spoko. Eruniem znowu trochę gram ostatnio. Naprawdę ładnie, spoko. Dobra. Sobie potem najwyżej dodam do ulubionych, ale wolę zero pointa mimo wszystko. I mamy pozę do live'ki. No ten longbow jest... No, co kto lubi. Dobra, mamy... Aha, to jest poza, to też jest z tych domyślnych. Ona spoko jest. I co tu mamy? To jest z collection eventu. Dostaliśmy Charmsa i jakąś F-kę. Dobra, lecimy dalej. Oj, coś z tego złota nie ma teraz. Mamy holospraya. Fajnie, fajnie. Mogę sobie dodać do pafa, tylko może to zrobię kiedyś indziej. Dobra, ustawmy powiedzmy tutaj, ok, whatever. Mamy ramkę e, do Gibiego. I mamy Skydive'a do walk. Spoko. Dobra, czyli to jest z collection eventu. Lecimy dalej. Ok, mamy złoto, bo dawno nie było żadnego złota. Jest moc, kochani, jest moc. Najlepszy w życiu, jaki widziałem, no skin do Sentinela. Naprawdę jeden z najlepszych, jakie w ogóle są chyba w grze, tak overall. Nie tylko, że do Sentinela, ale chyba najładniej zaprojektowane skórki. Dobra, lecimy, lecimy. Ten collection event, wam powiem, jest naprawdę fajny, jeśli chodzi o przedmioty. Yikes! Dostaliśmy finisher do walk. Cox, on jest poza tym collection eventem, ale zarąbiście. sto procent złota w skrzynce. To mi się podoba. <laughs> Poproszę więcej oczywiście takich. Fajnie, finishery lubię, nie chcę ich za specjalnie kupować potem. No, to mi się podoba. Ej, autentyk. Przekozackie. Szkoda, że nie można podejrzeć e, właśnie takiego itemku jak tutaj. Fajne by były na przykład em, grafiki potem. To mogło ułatwić trochę robotę, jakby się dało podejrzeć, a nie tylko ze skrzynki z dropa. Mamy tutaj krypto, spoko jest ten skin. To też omawialiśmy go ostatnio. To nawiązuje do jego historii. I mamy ramkę do krypto. To sobie ją najwyżej potem wybiorę. Dobra, lecimy dalej. Okej, dla równowagi teraz nie dostaliśmy złota. A, podstawowe skiny. A nie, to nie jest podstawowy, to jest z tymi shurikenami, czyli to jest z collection eventu, ale ten jest podstawowy. Dobra, i mamy do lobby też taki basic, dobra. czternaście skrzynek, słuchajcie, już niedługo heirloom. Mamy złoto, wszystko po trochu.
Jest alternator. Ten jest kozacki. Serio, podoba mi się. Chociaż taki za bardzo pstrokaty. Już wolałem te z sezonu szóstego, ale jest miodny, jest miodny. Fajnie się błyszczy. Tutaj ma takie chromowane, powiedzmy, elementy. I Charmsik. Ej, fajnie, chciałem go kiedyś kupić, bo był chyba w sklepie, z tego co pamiętam, Medkit. Okej, no to już nie muszę kupować. Dobra, trzynaście skrzynek, okej. O, mamy złoto. Mamy złoto. I mamy Revenanta, słuchajcie, no ja może ustawię tego skina, bo będzie tematycznie potem, jak dostaniemy tego Heirlooma. Oj, bierzemy, bierzemy. A tutaj jego przyjaciółka, widzę Loba, ale to jest basic skin i mamy ramkę do Puffa. Okej, dobra, dwanaście skrzynek. Okej. Fajna poza, taka basic, nie, nie kojarzę jej, mało się musiałem przyglądać. No i mamy Skydive do Fuse. Okej. Dobra, słuchajcie, no zaczyna się robić kolorowo, bo mamy mniej skrzynek, ale fajnie jakby jeszcze powskakiwały nam złota spoza kolejki, spoza collection eventu. Fajnie jej włosy dzędzają tutaj. Fox. Dobra, no ten skin też jest spoko, najwyżej go potem dodam. O, dwa złota. Jest dobrze, jest dobrze. Finisher! Ej, no i koks do Horizon to ja jak najbardziej. Ej, dobra, ja to biorę. Kozacko. To mi się podoba, słuchajcie. Zaczęło słońce świecić. Nice, będę prześwietlony teraz. Ale zobaczcie to. G siedem, ten też jest przepiękny, też go sobie dodam. Dobra, kolejna paczuszka. Zobaczymy, co tu mamy. Też mamy złoto. Naprawdę fajnie, jak dostaniemy złota, które są spoza eventu kolekcjonerskiego. Okej, to jest ten flatline. No też jest spoko, no nie jest taki brzydki jak, jakby, tak. Fajna konwencja dotycząca całego eventu. Spoko, jak najbardziej. Dobra, lecimy dalej. Bez przedłużania. Złota, fiolet. Kolejny holo spray do Puffa i ten genialny skin do Bangalorki. Bangalorka, ja już mówiłem parę razy, ma takie skiny zarąbiste pod względem właśnie takich klimatów wojennych, tutaj właśnie I M C, taki no niezły follow-up do Titanfalla. Kto grał, ten wie, o co chodzi. No i holo spray kolejny do Puffa. To jest za dużo dzisiaj Pathfinder tutaj ma dropów.
Jest złoto. Jeszcze, żeby trochę więcej złota było, no. Oh yeah. Dobra, słuchajcie, no. Akurat do walk mam fajne skiny, ale tym sobie chwilę pogram. Zarąbisty. Naprawdę świetny ma klimat. To nawet ten cały jet jest w takiej konwencji, powiedzmy, drewnianej. Okej, dobra, no bierzemy. Eee, no i Horizon, no i tutaj takie podstawowe skiny. Dobra, powoli nam już się skrzyneczki kończą. Okej. To jest Basic Rampart, znaczy z tych donośnych skinów. No i tutaj eventowy Havok. To, to też jest przekozacki, wam powiem. Serio. Jest świetny. Sobie dodam go potem do kolekcji. Dobra. Bez złota, szkoda. Eee, Charmsik. Co to jest za Charmsik? A to jest z eventu, dobra. Mecha Horizon, dobra. Cztery skrzynki, cztery skrzynki. Lecimy, lecimy, lecimy. Mamy złoto, mamy złoto. Jest i ten triple. Nice. Ten jest akurat świetny. Znaczy, nie jest jakoś tak, powiedzmy, mm, nie wpisuje się w moje gusta w stu procentach, ale jest też miodny. Okej. Dalej. Końcówka, końcówka, kochani. O, spray do Kostika i eventowy krypto. Spoko, jak najbardziej. Okej. Aha, mam nawet w sumie do Kostika, ale nie gram nim ostatnio. No i krypto mamy właśnie ten banner. Spoko, ten jest spoko. Sobie go dodam. No i ostatnia, zaraz skrzyneczka będzie. O, i mamy tego pafa ślicznego. Spoko. <laughs> No, najfajniejsza jest ta Shiba na jego plecach. To... Ej, ja teraz widzę, on ma tu łapki nawet. Ale fajnie zdetalowany skin. Naprawdę, tutaj... Jak się przyjrzymy mu bardziej, to ma wiele takich ciekawych akcentów. Tak nie, nie zwróciłem uwagi wcześniej na to, że tutaj właśnie ma takie łapki ta Shiba. Spoko. Naprawdę, jeden z też z fajniejszych skinów. No i słuchajcie, ostatnia skrzynka, ale to w sumie przedostatnia. Ale ostatnia, która nam została teraz. Mamy złoto. Szkoda, że nie było jeszcze jednej takiej skrzynki z full złotem, ale... Mamy Gibiego, eventowy, Saras, świetny skin. Też sobie go najwyżej potem dodam. No i wiecie, już nie można tu kliknąć, ale klasycznie jak co Collection Event, gwarantowana skrzynka. Jesteście gotowi? Mamy. Ostatnia.
Mamy kolejny heirloom do kolekcji. Zobaczcie, on jest tak długi, że on tutaj przechodzi nawet przez podłogę i przez y, tego dropa. Dobra, zobaczmy. Mamy Ozę. Ja pierdzielę, biorę od razu. Kozacka.
You don't want to see this up close, skinbag.
I mamy, słuchajcie, heirloom. No jest przepiękny. Jest ogromny, jest przepiękny, jest najlepszy. Jeden z najfajniejszych heirloomów w grze. Autentycznie. Aż się nie mogę napatrzeć na niego, jest zarąbisty po prostu. To chyba teraz by się przydało pójść na strzelnicę i go potestować, bo mnie też o to prosiliście, żeby przyjrzeć się mu, jakie ma animacje i tak dalej, więc ustawiamy i lecimy na strzelnicę, więc widzimy się już za chwilę. Piękny. Piękny, piękny. No i tak to się prezentuje teraz, kiedy otworzyliśmy już wszystko. Cały event mamy zaliczony, no coś pięknego, słuchajcie. Jesteśmy na strzelnicy. Mamy tutaj pukawę, ale odwróćmy się tutaj. Tutaj nic nie ma. Pozbądźmy się tego i zobaczcie. Przekozacki heirloom. Może nie daje tak dużo światła jak Gibiego, ale jest przekozacki. Zaraz pójdziemy na dół, ale tutaj mamy taką ciemnię, to możemy sobie podejrzeć, jak to wygląda.
Gonna shut you up.
No wygląda to przepięknie, słuchajcie. Taką ma animację ataku. Tak wygląda podczas skoku. Wygląda przekozacko. Ale to się zarąbiście otwiera, nie? Naprawdę jeden z najlepszych heirloomów, jakie widziałem. To jest chyba moja topka aktualnie. O, kolejna animacja. Zarąbista. Słuchajcie, wygląda to przekozacko. Dobra, potestujmy to może lepiej.
Shut you up real good.
Naprawdę to wygląda, jakbyśmy z jakiegoś piekła wyszli, nie? Jeśli gracie Revenantem, to jest must have, mówię wam serio.
Shut it!
Najbardziej to chyba ta składana animacja mi się podoba, nie? Nie no, świetne, świetne. Naprawdę, się nie mogę po prostu napatrzeć. Jeden z najlepiej dopracowanych heirloomów moim zdaniem. No wyglądamy teraz jak naprawdę jakiś szatan wyszedł teraz z piekła i idziemy rozpruwać ludzi. Nie no, masakryczne. No, kozackie. To jest po prostu prześwietne, nie mogę się napatrzeć. Nie pierwszy ra- raz jaram się heirloomem w grze,
Enter my shadow.
który no jest przekozacki, słuchajcie. Aż chyba zacznę grać Revenantem, nie? Nie no, prześwietna rzecz, naprawdę. <laughs> Jeśli macie teraz jakieś pytania a propos jakiego heirlooma sobie wybrać, lecicie po Revenanta.
Shut 'em up good.
Jeden z najlepszych heirloomów, no bawię się przy tym świetnie. Naprawdę jest to przekozackie. O, animacja mi się zbugowała, nie chce się otworzyć. No cóż, chyba nam wyrzuciło internet w ogóle. Miałem rację. Słuchajcie, no to w takim razie to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli się spodobał, to oczywiście kciuk w, kciuk w górę. No i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już niedługo. Zatem cześć i hejos, yo!